Samsung Galaxy S22+. Płynność grania, oglądania wideo i przede wszystkim korzystania z zaawansowanego aparatu fotograficznego zapewnia nowy ośmiordzeniowy procesor. Dzięki niemu Samsung Galaxy S22 Plus sprawdza się również po zmroku, ukazując na zdjęciach całe spektrum kolorów za sprawą pikseli o wielkości 2 mikrometrów, rejestrujących najdrobniejsze szczegóły. Smartfon oddaje do Twojej dyspozycji potrójny tylny aparat oraz przedni obiektyw z technologią Dual Pixel do zawsze udanych selfie. Dzięki trybowi portretowemu fotografowane przez Ciebie osoby wyjdą subtelnie oraz wyraźnie. Płynność gier, materiałów wideo i wielu innych rozrywek zapewnia nowoczesny ośmiordzeniowy procesor Exynos 2200, wykonany w technologii 4 nanometrów. 8 GB pamięci RAM gwarantuje natomiast oszczędność energii oraz świetną szybkość działania. Samsung Galaxy S22 Plus został wyposażony w ekran o przekątnej 6,6 cala, który działa w wysokiej rozdzielczości. Dzięki technologii Dynamic AMOLED 2X możesz cieszyć się żywymi kolorami oraz świetnym kontrastem. Dodatkowo urządzenie posiada wydajny akumulator o pojemności 4500 mAh. Nieważne, czy lubisz oglądać filmy, surfować po stronach czy grać, Samsung Galaxy S22 Plus będzie wytrwale Ci towarzyszył, a w najbardziej wymagających momentach nieprzerwane działanie wspomoże technologia ultra szybkiego ładowania. Zabierz swojego smartfona gdziekolwiek chcesz. Przód i tył Samsung Galaxy S22 Plus został pokryty twardym oraz odpornym na zarysowania i upadki szkłem Gorilla Glass Victus Plus. Dzięki temu nie musisz ograniczać się w swoich ekstremalnych przygodach. Ponadto Samsung Galaxy S22 Plus oferuje wodoodporność oraz ochronę przed kurzem na poziomie IP68. Możesz więc używać telefonu nawet w trudnych warunkach i podczas niesprzyjającej pogody. Do wyboru dostępne są modele o wbudowanej pamięci 128 lub 256 GB. Dzięki temu nic nie ogranicza Cię w przechowywaniu zdjęć, wideo i potrzebnych aplikacji.